Drodzy Państwo, jeszcze tylko kilka chwil, by na dziewięćdziesiąt minut odłożyć na bok wszystkie troski, wszystkie zmartwienia i zatopić się w świecie piłkarskich emocji. Ja i chyba wszyscy Państwo nie możemy się doczekać.
Liverpool line up as follows.
Jak Państwo myślą, kto dziś wygra mecz?
Number sixty-six, Trent Alexander-Arnold.
Halo tu Liverpool! Witamy wszystkich, którzy postanowili dołączyć do nas na Anfield. Cieszymy się z okazji wspólnego meczu i mamy nadzieję, że najbliższe minuty spędzimy oglądając piłkę w najlepszym wydaniu. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Liverpool zmierzy się z Toulouse.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też puchar.
Wspaniale, wspaniale teraz bramkarz!
Ja już widziałem piłkę w siatce, to było potężne uderzenie głową. Nie mam pojęcia, jak udało mu się je zatrzymać.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Mo Salah oraz Diaz zagrają na skrzydłach. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Głośno o nim ostatnio. Ciekawe, jak zaprezentuje się Mohamed Salah.
Nic dziwnego, że wszystkie oczy są zwrócone w tym kierunku, bo przecież świetnie gra w polu karnym. Dysponuje fantastyczną umiejętnością znalezienia się tam, gdzie trzeba i wpakowania piłki do siatki. Jeśli tylko nie zabraknie podań, na pewno zagrozi bramce rywala.
Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Strata w ataku, ale wciąż jest groźnie. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Z narożnika boiska wznowi grę teraz Liverpool. To może dać im prowadzenie. Piłka znowu wyszła za linię końcową. Rzut rożny.
Tak, teraz pokazał, co potrafi.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Van Dijk. I piłka do Robertsona. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Nie, nic z tej akcji nie będzie. Spalony.
The Reds dorwali się do piłki. Od piętnastu minut wyraźnie przeważają. Na razie wciąż mamy remis, ale stwarzają okazję za okazją, wyraźnie przeważają, cisną i chyba w końcu coś wpadnie.
Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. McAllister. Piłkę przyjmuje Jones. Uwaga, będą prowadzić! Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Curtis Jones. Przyjął groźnie, czy zdążą obrońcy? No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi. Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. Jest gwizdek i piłkarze na Anfield schodzą z boiska na przerwę. Stadion Anfield gotowy. Gramy po przerwie. Ależ teraz przegląd pola. Zepsuty atak, a zapowiadało się naprawdę ciekawie. Joel Matip. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Rzeczywiście kluczowa postać w pierwszej połowie. Nie dość, że oglądaliśmy wiele groźnych akcji, to jeszcze ten gol do szatni, dzięki któremu prowadzą.
Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku?
Cody Gakpo. Przy piłce Cody Gakpo. Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Gakpo. Ładnie teraz ucieka. I teraz centra w pole karne. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać! No to mamy dwa do zera. Schmidt. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Jones. Curtis Jones. Wychodzi na pozycję. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. I nici z kornera. Wybija piłkę. Jest pressing. Mają teraz szansę na kontratak. Udało mu się ograć obronę. Strata. Przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Luis Diaz. Cody Gakpo. Thiago Alcantara. Raz jeszcze. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Sędzia gwizdże na korzyść Liverpoolu. Będzie rzut wolny. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Co z nią teraz zrobi? Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki. Wybija tę piłkę. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? I kończy się to spotkanie. Dzisiejszy mecz wygrywa Liverpool.